Cześć! Dziś podłączę nowy komputer do Microsoft Azure. Właściwie precyzyjniej mówiąc komputer, którego system operacyjny Windows jedenaście przywróciłem do ustawień początkowych, bo sam komputer już najnowszy nie jest. Użyję do tego celu konta, które utworzyłem w poprzednim filmie dotyczącym instalacji Microsoft Authenticatora. Jeżeli administrujesz siecią komputerową, możesz przekonać się, jak łatwo nowy komputer można podłączyć przy pomocy konta Microsoft Entra, choćby w celu uproszczenia oraz uporządkowania sobie pracy administracyjnej i to praktycznie bezkosztowo. Natomiast jeżeli masz już taką wiedzę, to dobrze. Możesz użyć tego filmu jako instruktażowego dla użytkowników firmy, którą administrujesz. Ja dokładnie tak zamierzam właśnie postąpić. Jeżeli jakiś użytkownik z firmy, której świadczę opiekę serwisową, kupi nowy komputer, podeślę mu link do filmu, żeby czuł się komfortowo, wykonując dalsze kroki samodzielnie. Ja już w swojej karierze nadodawałem się komputerów do różnych sieci i na co dzień mam zazwyczaj ciekawsze zajęcia. Na koniec filmu pokażę, jakie logi dotyczące tej operacji i kolejnych logowań zostały utworzone. Zapraszam do oglądania. To jest ekran naszego komputera. Wybieram język polski, Polska, programisty. Tu pominę, no i sieć będzie potrzebna. To weźmy tą. Dalej. Niech on sobie tutaj sprawdzi. Jak będą jakieś dłużyzny, no to ja po prostu przyspieszę. Myślę, że te podstawowe rzeczy to każdy kupujący laptopa nowego, nowy użytkownik spokojnie sobie poradzi te kroki wykonać. Chodzi o to, żeby odciążyć administratora od wykonywania standardowych czynności. Także jeżeli jesteś użytkownikiem, który, który właśnie chce sobie dodać komputer czy tam laptopa, no to też Widzisz, jakie to proste. OK, akceptujemy. No i nazwiemy urządzenie hmm, Laptop Azure. Niech to tak będzie. Tak chciałem wpisać. Dobra, dalej. No i tutaj wybierzemy na potrzeby służbowe, ponieważ będziemy włączać się do sieci firmowej, do chmury firmowej. No i użyję tego konta, które założyłem ostatnio. Grzegorz kropka I T. No i teraz prawdopodobnie jak kliknę zaloguj, będę musiał użyć autentykatora. To już sobie przygotuję. Zaloguj. Na razie nic. Nie było. To nie. Ok. A tu wszystko będziemy klikać nie. Nie.
Spodziewałem się komunikatu z autentykatorem, ale możliwe, że na tym etapie nie trzeba. Nie pamiętam. No, dopiero teraz. Ok, lecimy dalej. Następne. Aha, w ten sposób. Dobra. Faktycznie, najpierw trzeba dodać do autentykatora. No to ja to zrobię. I teraz, żeby dodać to na telefonie, uruchamiam program. Odblokuję. I przy pomocy takiego plusika, tego niestety w tej chwili nie nagram, mogę jedynie pokazać w ten sposób. Mam nadzieję, że to się tutaj jakoś nagra. U góry jest taki plusik i klikam konto służbowe i zeskanuj kod Q R. No, zezwolimy na używanie kamery. OK. W tym momencie kamera sczytała ten kod, wywołała odpowiedni link, to już się w tle działo i zostało jakby to urządzenie dodane do zaufanych urządzeń w autentykatorze. Klikam następne i żeby potwierdzić, w tym momencie dopiero wyskakuje kod. Prośba o wpisanie. No i mam wpisać osiemdziesiąt trzy, więc wpisuję po prostu osiemdziesiąt trzy, żeby potwierdzić, że na pewno wszystko dobrze poszło. Tak, i w tym momencie powinien proces się zakończyć. Musisz potwierdzić. Aha, potwierdzić. No to potwierdzam kodem PIN. OK. No i to było właściwie najtrudniejsze z wszystkiego. Czyli podsumowując, jak już dodam, jeszcze tylko wpiszę kod PIN dwa razy.
W tym momencie ten kod PIN definiuję dla tego konkretnego użytkownika, yy, urządzenia. Czyli na tym urządzeniu mogę mieć inny PIN, mimo że korzystam jako Grzegorz Brzęczyszczykiewicz. I na tym urządzeniu, które teraz dodaję, na tym laptopie, aha, sześć. No dobra. Tu muszę być, tu, tu mam cztery. Ok. Teraz pozwolił. Zbyt prostego pinu też by nie przyjął. jeden, dwa, trzy, cztery. Takiego nie pozwoli, ale już nieco bardziej skomplikowany nie ma sprawy. I to właściwie powinno być już wszystko. Także teraz przejdziemy do panelu maszyny wirtualnej. Tam, znaczy do pulpitu maszyny wirtualnej, do panelu Azure i tam zobaczymy, jakie logi pojawiły się w wyniku tych operacji. Jestem zalogowany do maszyny wirtualnej, na której mam uruchomioną konsolę administracyjną Azure. To jest konto użytkownika Grzegorz Brzęczyszczykiewicz, czyli konto, przy pomocy którego przed chwilą dodawałem laptopa. Mogę przejść do dzienników logowań i mam informację o tym, że logowałem się, że było powodzenie, adres I P i tak dalej. Klikając na dany log pojedynczy, wyświetlą mi się szczegóły. Mogę dojść do informacji o urządzeniu, z którego się logowałem. Jest informacja, że urządzenie ma identyfikator rozpoczynający się od dwa dziewięć D siedem. No, sprawdźmy sobie. Żeby nie zamykać po prostu tego miejsca, w którym jestem, kliknę sobie tutaj na ścieżkę środkowym przyciskiem albo trzymając kontrol lewy przycisk myszy. Dzięki temu otworzy się zakładka od razu z tą lokalizacją. To tak informacyjnie dla osób, które nie znają tego urządzenia. No i czy przejdę sobie tutaj do ogólnej informacji zbioru urządzeń, czy, czy tylko urządzeń niezarządzalnych, nie ma znaczenia, to urządzenie, ten laptop nie jest w tej chwili zarządzalny.
Klikam, no i jest identyfikator urządzenia dwa dziewięć D siedem, czyli dokładnie ten sam, który jest tutaj. Czyli z tego urządzenia było logowanie. Jak przejdę do dziennika inspekcji, będę miał również informację na temat tego, co się działo w obrębie obiektu Grzegorz Brzęczyszczykiewicz, czyli tego naszego użytkownika. Jest informacja, że najpierw włączyłem to konto, ponieważ po ostatnim nagraniu postanowiłem je po prostu wyłączyć. Czyli jest informacja, że zostało one w-, ono włączone. Następnie były działania związane z dodawaniem tego urządzenia, z logowaniem się, dodaniem Windows Hello. Tutaj też na przykład klikając jest informacja, jakie właściwości obiektu, który był dodawany, czyli tego urządzenia, zostały zmodyfikowane i została nadana nazwa Laptop Azure. Wcześniej nie było żadnej, no bo nie było obiektu. Podobnie z identyfikatorem tego obiektu, naszego urządzenia F dziewięć, F dwa i tak dalej. F dziewięć, F dwa i tak dalej. Także są jakieś informacje, które mogą pomóc administratorowi zorientować się, czy użytkownik dodał urządzenie, czy nie dodał, no bo telefonicznie być może komuś pomagacie, ktoś twierdzi, że coś tam wyskoczyło. No, można zweryfikować w jakiś sposób. Przypominam, że poruszamy się cały czas w obrębie właściwie bezkosztowym. Na razie nie wydałem ani jednego eurocenta, ani grosza w przeliczeniu na nasze, a mogę i dodać użytkownika, i dodać urządzenie, widzieć pewne informacje, może nie pełne, ale jakieś informacje jednak są. Także korzystajcie, nie musicie płacić, a powinno Wam to jednak uporządkować strukturę urządzeń, użytkowników i tak dalej w firmie za free. Zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Dziękuję.